Siemano, jestem strona Spiderman i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. I jutro są święta. Nie, no nie ma, wiem. Więc dzisiaj wyjątkowo muszę nagrać bardzo dużo filmów na zapas. I wlecą jakoś nie pojedynczo, tylko wszystkie naraz jakoś wrzucę. Więc dzisiaj to 5 filmów do nagrania, więc muszę się streszczać. Więc to jest odcinek pogadankowy. Nie mam widzę pomysłów na challenge, więc proszę piszcie mi te pomysły. Ja sobie tutaj posprawdzam te pomysły wasze na challenge. Nie było, nie, przez ten czas nie było w ogóle ani jednego pomysłu. A teraz bardzo, ale to bardzo ważne pytanie. Na koniec filmu wam coś powiem. Czy ja wczoraj, widzowie, nagrywałem? Wrzuciłem odcinek challenge'owy? I nie pamiętam, jak tak, to jaki, bo audycja wieczorna. A, z biomów zimowych. To dzisiaj wleci filmik pod nazwą Skybase na arenie Challenge. To będzie w sumie dla mnie najcięższy challenge, który do tej pory zrobiłem. Dobra, z Bueno to jeszcze. Ale samemu trochę ciężko. Więc będzie, widzowie, ciekawie.
Czułem się jak bobek w tym momencie widzowie. Sorry, sorry. Nie gadajcie, że wszędzie, widzowie, akacz mi wypadł. No cóż. No cóż. To nie z tamtego sejfu nie zabrałem tylko golda. Inaczej. Znaczy lepiej jest. Co to było?
Wykryłem nienaturalną aktywność sejsmiczną. Może cała ta nasza mała gimnastyka podrażniła wyspie żołądek. A może to coś gorszego? Co powiesz na wyprawę w te śmiertelnie niebezpieczne góry? Musisz sprawdzić moje sejsmometry.
Okej. Dobra, Hammer.
Złotego kałacha, to nie dziwię, widzowie. Złoty kałach. Nie dziwię się, że mnie zespamił. Czyli tak. Będzie na pewno odcinek, tym razem 100% jestem ciekawy, czy Zyżel z Bueno, czy nie. Ale na pewno będzie Skybase Nary. Później to już mam nagrane. No i na koniec najserdeczniejsze życzenia. Nie.